Cześć, cześć, witajcie. Nazywam się Ewa Brzoza i witam na kanale Vege Thermomix. Prezentuję tutaj różne potrawy, ale wszystkie łączy to, że dodają energii i są naprawdę zdrowe. Dzisiaj przygotuję dla Was batony takie energetyczne, można je wykorzystać na jakieś wędrówki górskie, dla biegaczy, dla sportowców. Możecie dać, jak już dzieci wrócą do szkoły, możecie dać dzieciom jako przekąskę naprawdę zdrową i energetyczną dla dzieciaka do szkoły. Bardzo zachęcam, żeby zrobić. Można zrobić te batony w dwóch wersjach. Pierwsze batony mogą być pieczone, możemy je upiec dzisiaj właśnie Wam też o tym opowiem, ale można też z tej masy, która za moment powstanie, przygotować tak zwane kulki mocy, czyli macie, można powiedzieć, w jednym przepisie dwa sposoby wykonania lub podania, w zależności od tego, co Wam bardziej odpowiada. Dzisiaj przygotuję ten przepis nie z Cookidoo jak zwykle. Ten przepis mam od mojej koleżanki, więc przetestujemy go, zobaczymy, jak te batony będą Wam smakować i nam. Do naczynia miksującego wkładamy najpierw takie rzeczy, które trzeba rozdrobnić, takie produkty. W tym przypadku mamy około 10, 8-10 daktyli, w zależności od tego, jaki rodzaj daktyli macie. Ja mam takie nie za duże, więc dałam 10, ale jeżeli macie te takie jumbo duże, to można śmiało nawet 6 takich daktyli dać. Daktyle są jedynym cukrem, no i jeszcze w bananie jest trochę cukru, który tutaj będzie zawarty, zdrowy, naturalny cukier zawarty właśnie w tej potrawie. Czyli wrzucamy daktyle, wrzucamy płatki owsiane, 100 gramów płatków owsianych. Tutaj już przesuwamy na wagę, czekamy, jak się wyzeruje i dajemy 100 gramów płatków. I też możemy dodać żurawinę, jeżeli ktoś woli, to rodzynki lub morele suszone, około 30 gramów, czegoś, co jest bardziej kwaskowate, <laughs> jeśli tak mogę powiedzieć. Ja lubię bardzo żurawinę suszoną, taką ciętą i dlatego też tej żurawiny właśnie teraz dodam. Ona trochę tak podkręca smak, jest bardziej orzeźwiający ten baton. 30 gramów. I to wszystko miksujemy. Dwa składniki, jakie nam zostały, to masło orzechowe i banan, więc to będzie już takie łączenie tych orzechów i tej żurawiny. Ale na razie musimy to zmiksować. Wychodzę X-em, wracam na ten panel główny sterujący. Około 30 sekund, żeby to nam się dobrze zmiksowało.
Albo około, no może 15-30 sekund będzie mieszanie wszystkiego, a około 15 sekund miksujemy na obrotach 7-8, w zależności od tego, jak duże składniki masz. Ja daję na obroty 7. Thermomix skończył pracę, wzywa nas zawsze takim dźwiękiem. Oczywiście, jeżeli chcesz, żeby w tych batonach były nieco większe kawałeczki, to możesz zostawić obroty, dać obroty 4, 3. Wtedy będziesz miał trochę większe kawałki, takie do pogryzienia. Jeżeli chcesz, żeby te batony były nieco bardziej gładkie, no to wtedy dajemy obroty, tak jak powiedziałam, 7. Dodajemy 100 gramów masła orzechowego, może być takie crunchy z orzeszkami, my bardzo takie lubimy, lub jakieś takie aksamitne, w zależności od tego, jakie dostaniesz, kupisz lub jakie zrobisz, bo nie wiem, czy wiesz, ale w Thermomixie możemy zrobić też swoje własne masło, między innymi migdałowe lub z orzechów każdego rodzaju tak naprawdę. I dodajemy 100 gramów masła, troszeczkę więcej przygotowałam. I jeden banan, w zależności od tego, jak jest duży ten banan, możesz dodać jeden banan lub półtora. I teraz to wszystko musi się dobrze wymieszać. Od pół minuty do minuty mieszamy. Tym razem już mieszamy na obrotach wstecznych. Na początek możemy dać obroty, no takie miksowanie, może tak powiem, a potem właśnie obroty wsteczne. Czyli na razie 10 sekund, żeby troszeczkę jeszcze rozdrobnić tego banana i masło. Obroty 5. I teraz na obrotach wstecznych już mieszamy, żeby już nam się dalej składniki nie miksowały. Obroty wsteczne włączamy tutaj, dotykając do tego symbolu noży pod cyfrą 0 i proponuję około 30 sekund do minuty. Ja zobaczę za moment, jak nam się to wszystko ładnie połączyło i wtedy oczywiście można wydłużyć czas. Widzimy się za pół minuty.
Thermomix skończył pracę. Nie powiedziałam, że jak dawałam obroty wsteczne, to na około 3,5 obrotów możemy dać, ale tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak dużo masz tych składników, jak są rozdrobnione. Zobaczcie, taka mniej więcej masa wyszła nam. Możemy z tej masy zrobić te kulki mocy, o których wcześniej powiedziałam, ale jeżeli nie masz ochoty na takie kuleczki mocy, tylko masz ochotę na pieczone batony, bo wychodzą naprawdę chrupkie i smaczne, to wtedy wykładamy to na blaszkę, taką mniej więcej 20, no taką kwadratową, ja zazwyczaj przygotowuję 20 na 20 centymetrów i wtedy taką cienką warstwę przygotowujemy. Można docisnąć ręką, możesz mieć zwilżoną rękę, wtedy łatwiej dociskać, wygładzić te batony. I po upieczeniu, a przypominam, że pieczemy w 180 stopniach 12-15 minut, w zależności od Twojego piekarnika, góra-dół. I wtedy po upieczeniu, jak będzie już wyjęta blaszka, możesz od razu nawet kopystką podzielić na batony lub pokroić nożem. Jak wystygną już te batony, ta masa jak wystygnie, no to już będzie się bardziej łamać. W związku z tym najlepiej to zrobić pokroić zaraz po wyjęciu z piekarnika. Ale takie kuleczki obtoczone jeszcze na przykład w wiórkach kokosowych albo zmielonych orzechach są też bardzo dobrym pomysłem. Mam nadzieję, że batony dodadzą Wam energii i napiszecie, podzielicie się opinią, jak Wam ten przepis, może nie przepis, ale jak te batony Wam smakowały. Do zobaczenia, do następnego przepisu.